Wiem, że jest wśród Was, moi drodzy czytelnicy, dużo osób z Podkarpacia. Ten post jest skierowany głównie do Was. Dwa dni temu miałem okazję jeść z chłopakiem przepyszną kolację w restauracji Bosko. Kurczę, myślałam, że już znam większość przemyskich restauracji i knajpek, a tu wielki zaskok. Jest to mała restauracja, ale ich menu jest tak oryginalne i pomysłowe, że najchętniej wypróbowałabym wszystkiego. Wnętrze lokalu i obsługa. W lokalu widać, że panuje domowy, klimatyczny nastrój. Zamówienia przyjmuje przemiła, uśmiechnięta kelnerka. Już długo nie miałam szczęścia do tak miłej obsługi. Na miejscu obecny był również właściciel restauracji, który z wielką pasją opowiedział nam o tym miejscu i o swoich potrawach. Jak sam nam powiedział, jego celem jest to, żeby klienci mogli zjeść coś niecodziennego, a zarazem pysznego, aby z przyjemnością wracali do lokalu. Osobiście dobierał dania do menu restauracji Bosko, bazując na kilkunastu latach swoich doświadczeń jako szef kuchni w najlepszych przemyskich restauracjach. Może nie jest to jakaś kolejna ekskluzywna restauracja, gdzie wieje chłodem i przepychem, jednak niesamowicie szybko leci w niej czas. Podczas czekania na swoje wybrane potrawy można podglądać kucharzy, którzy przygotują ci pyszności. Wszystko dlatego, że w tym samym pomieszczeniu, gdzie są stoliki, jest też na końcu sali kuchnia, która aż tętni życiem. To niesamowite, kiedy widzisz, z jaką dbałością ktoś dla ciebie szykuje coś dobrego. Nie ma tam wielkiego zaplecza, więc przynajmniej wiadomo, że wszystko, co sprzedają, jest świeże i gotowane na bieżąco. Menu restauracji. W Przemyślu zwykle menu w restauracji jest dosyć standardowe, schabowy, bigos, pierogi, pizza i tak dalej. Miło jest zobaczyć w karcie przykładowo makaron spaghetti z krewetkami na maśle i borowikiem w śmietanowym sosie. Aż ślinka leci, jest tyle ciekawych potraw, że jedno wyjście nie wystarczy. Od czasu do czasu kucharze pozwalają sobie na trochę fantazji i przygotowują dania spoza karty, takie jak N P Mule. Warto zapytać zatem obsługi, czy przypadkiem nie ma jakichś specjalnych dań, lub śledzić ich fanpage. Codziennie można kupić lunch dnia za siedemnaście złotych, w tym zupa i drugie danie. Moim zdaniem to bardzo dobra cena za tak sycące i urozmaicone dania. Niestety w lokalu nie ma napoi alkoholowych. Szkoda, bo do kaczki pasowałby kieliszek wina, a do burgera dobre piwo regionalne. Warto jednak zapytać obsługi, czy można przynieść swoje wino na kolację. Powinni zgodzić się bez problemu. Boskie potrawy, jakie jadłam: burger wołowy z nachosami i guacamole z dodatkami, szesnaście przecinek pięćdziesiąt złotych. Jedliście kiedyś burgera z nachosami? Połączenie idealne, jest to solidny kawał świetnie doprawionego mięcha z mnóstwem dodatków i własnoręcznie wypiekaną bułką. Tak powinien wyglądać prawdziwy burger. Ciężko mi było go zjeść w całości, ale był tak pyszny, że szkoda by było zostawić chociaż najmniejszego gryza. Pierś z kaczki podawana z sosem śliwkowym na czerwonym winie z puree z selera z wanilią i karmelizowanym burakiem, dwadzieścia osiem złotych.
Szczerze mówiąc, to najlepsza kaczka, jaką w życiu jadłam, nie ściemniam. Była taka jak lubię, miękka i bardzo soczysta. Puree bardzo fajnie uzupełniało smak, a karmelizowany burak dodawał słodkości całemu daniu. Po prostu pycha piernikowa beza z kremem mascarpone z karmelizowaną gruszką i orzechami włoskimi. dziewięć zeta. Reakcja mojego chłopaka po pierwszym kęsie, kiedy taki deser robisz w domu? Ja cię nie podpuszczam, ale nie uda ci się tego zrobić. Deser jest bardzo słodki, więc jest to zdecydowanie dla osób, które są łasuchami. Wyciskany sok z jabłka i buraka, siedem zeta myślnik czuć, że sok jest wyciskany przed chwilą i nic nie jest do niego dodawane. Trzeba uważać, bo szybko mętnieje. Warsztaty kulinarne. Wiedzieliście, że w Przemyślu w końcu są organizowane warsztaty kulinarne? Do restauracji Bosko na początku stycznia przyjedzie Sylwia Ładyga, uczestniczka MasterChefa i autorka bloga Ostra na Słodko. Jak się o tym dowiedziałam, to od razu wiedziałam, że muszę zobaczyć to miejsce i poznać ich menu. Mimo tego, że mieszkam na co dzień w Krakowie, to i tak na wszystkie warsztaty kulinarne, na które jestem zapraszana, organizowane są zawsze w Warszawie. Stąd moje wielkie zdziwienie, że to moje rodzinne miasto doczekało się takich większych warsztatów, z czego mnie to bardzo cieszy. Okazało się, że już od jakiegoś czasu organizowane są tam warsztaty dla dorosłych i dla dzieci, na których mali pomocnicy kucharza mogą przyrządzić własnoręczne, zdrowe posiłki. Jak będziecie w Przemyślu, koniecznie tam zaglądnijcie. Lokalizacja: restauracja bosko kropka p l, Legionów pięć A trzydzieści siedem do siedemset Przemyśl, telefon plus czterdzieści osiem miliardów sześćset dziewięćdziesiąt pięć milionów czterysta dwadzieścia trzy tysiące osiemset trzydzieści dwa, strona internetowa w w w kropka restauracja bosko kropka p l. Godziny otwarcia: poniedziałek, czwartek, jedenasta, dziewiętnasta, piątek, sobota, jedenasta, dwudziesta pierwsza, niedziela, dwunasta, dziewiętnasta. Mapa.